Kochani, tu Polly, witajcie na moim kanale. Czasem na moich social mediach możecie zobaczyć, że otwieram niektóre paczki, które zamawiam z Chin. No i oczywiście e, trzeba na to uważać, e, od razu Wam to zaznaczę, ponieważ często można naciąć się na podróbki. Ja natomiast sprawdzam tych sprzedawców, ich opinie i też nie zamawiam nigdy od nikogo, kto jeszcze tych zamówień dużo nie sprzedał, bo to też mi potwierdza potem po tych ocenach, że to faktycznie jest konkretny produkt, który po prostu jest produkowany dla Pokemon Company w Chinach, a nie jest to jakiś fejkowy produkt. Muszę przyznać, że Pokemon Company dużo bardziej stara się z tymi zestawami chińskimi i mam wrażenie, że są one najbardziej dopieszczone z wszystkich produkowanych, ponieważ mamy tam zawsze jakieś fajne maskotki, blind boxy, figurki. W japońskich setach aż tego tak często nie widzę, a w angielskich to już w ogóle. To, jaką figurkę możemy dostać, to jakaś taka mała figurka, powiedzmy w Umbreona i Espeona, która była w zestawie z Prismatikiem. A ja na przykład jestem właśnie fanką takich figurek, boksów, pluszaków, które można z tego wydropić. A ostatnio dużą furorę właśnie na AliExpress i potem u też różnych Pokemon content creatorów zrobił ten zestaw z blind boxami i pluszakami. Mogliście już zobaczyć go na moim kanale i tam wydropiłam właśnie tego słodziaka. Pokażę Wam też go z bliska. Mamy tutaj pluszaka, który ma takie magnetyczne łapki i dzięki nim trzyma ten top loader. W środku dostajemy właśnie taki też e, boksik na magnes, no i kartę do konkretnego pluszaka. A ja potrzebuję minusika dla mojego plusika, więc zamówiłam kolejną paczkę. Mamy tutaj dwa takie blind boxy i zaraz sprawdzimy sobie, czy uda nam się wydropić to, co bym chciała. Więc dla tych, co nie widzieli tego filmiku, o którym mówiłam, opowiem Wam dokładnie jeszcze raz, co jest w tym boksie. I oczywiście mamy takiego tutaj randomowego pluszaka i trafić nam się może jeden z tych sześciu pluszaków lub tutaj mamy takiego mystery. I wydaje mi się, że to jest Pawmi z tego, co sprawdzałam, bo tutaj mamy Pawmota. Oczywiście my chcemy tego Minuna. Poza tym pluszakiem dostajemy też jedną z kart promo i każda z nich jest przypisana do konkretnego Pokemona. A jest to też zestaw z boosterami, ponieważ dostajemy tutaj booster odpowiednika sto pięćdziesiąt jeden. Wydaje mi się, że ten booster jest odpowiednikiem naszego Paradox Rifta. Wydaje mi się, że tutaj też zawsze jest podawane w tych boksach, jaka jest szansa na jaki drop w którym boosterze. Tak naprawdę nie interesują nas dropy bardzo z tych boosterów, bardziej nas interesuje to, co może nam wydropić z tych pluszaków. Też, żeby nie było, na ekranie teraz pokażę Wam się, jaką najlepszą kartę można trafić z każdego z tych boosterów. Dla tych, którzy są zainteresowani oczywiście też kartami. Przejdźmy sobie do naszej paczki. Wydaje mi się, że gdzieś powinnam tu mieć nożyczki. Mam nożyczki i bierzemy się za otwieranie. Na szczęście w tej paczce nie ma nic więcej, więc nie ma co się bać, że coś uszkodzę.
Ups, to jest jeszcze połączone w środku. Uuu, to jest mocno wgnieciona puszka. I dobrze, że mam to na kamerze, bo będę mogła to w takim razie zareklamować. I może zwrócą mi trochę kasy. No bo mogły uszkodzić się też karty. I zobaczmy drugą. No, patrzcie, druga jest no, praktycznie nienaruszona, ale patrząc na to, w jakim stanie przyszła mi ta, a jak wyglądają te, no to nie wyglądają tak dobrze. Ale powiem Wam, że zamówiłam u innego sprzedawcy. Podlinkuję Wam tego dobrego, czyli to pierwsze zamówienie. Mam nadzieję, że jeszcze ma aktualne oferty. Z tego co wiem, podrożały trochę te, te boksy, kiedy zaczęły pojawiać się też u innych youtuberów. Pewnie po prostu przez, przez popyt na to. E, może od środka uda się to odgnieść. No i teraz zastanawiam się. Bierzemy chyba się za otwieranie jednego boksa. Jeżeli wydropi nam to, co chcemy, to zostawimy sobie inny na jakiś inny moment, a jeżeli no nie wydropi nam, otworzymy chyba sobie dwa. Spróbujmy z tym może bardziej zniszczonym. Może powiem Wam jeszcze, co poza tym minusikiem chciałabym tutaj wydropić i wydaje mi się, że chyba Pikachu tak klasycznie. E, mieć maskotkę Pikachu to raczej taka podstawa. Folia zdjęta i otwieramy naszego boksa. No ja mam nadzieję, że będzie tutaj Pokemon, którego chcę. Zamykam oczy i wy zobaczycie pierwsi. Oj, czuję, że to nie jest to, co chciałam. <gasps> Nie, jest! O mój Boże! Nie wierzę, że się udało. I to za pierwszym razem. Jakieś szczęście musiało nade mną czuwać.
Proszę bardzo, mogą się rączkami czuć, jak magnesy na siebie działają. I tak pięknie wyglądają razem. Zobaczmy sobie, co jeszcze jest w środku. A tutaj pewnie taka na wilgoć, nie wiem jak to się nazywa, kuleczki po prostu. W środku tutaj są boostery i karta. I ta karta również będzie do kompletu, bo to jest zestaw. Mamy kartę, tutaj dwa boosterki, które sobie zaraz otworzymy. Piękna karta. Rozetnę, bo boję się, że wygnę ją za bardzo. Cyk. Włóżmy ją sobie do koszulki. Proszę bardzo. To się tak otwiera na magnesik. Wkładamy tutaj sobie kartę. I, a czekać, to jest tył. Więc powinniśmy ją włożyć tą stroną w takim razie. Dopasować ładnie. I zamykamy. I takim sposobem mamy piękny zestaw. Wierzcie mi, że takie szczęście u mnie zdarza się bardzo rzadko. Nie mam szczęścia ostatnio do kart, ewidentnie mam chociaż szczęście do pluszaków. No i zacznijmy z tym boosterem. Tutaj raczej się nie przekłada, więc po prostu zobaczmy, co jest w środku. O mój Boże! Mamy drop! Jego chyba jeszcze nigdy nie miałam dropa z chińskich boosterów. Ale piękna karta. Nie wydaje mi się, że... A może jest jej odpowiednik w którymś z naszych setów? Będę musiała sobie sprawdzić, bo nie kojarzę w ogóle tej karty. Zobaczcie ją też sobie z bliska. To teraz trzeba sprawdzić, co mamy tutaj w tych Pikachu. No i może będzie podwójne szczęście. Ale nie, mam po prostu Dragonite'a w holo. Ale też bardzo fajna karta. Ponieważ udało mi się wydropić to, co chciałam, to wydaje mi się, że na dzisiaj to już wszystko i bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Przypominam Wam o zostawieniu subskrypcji, lajka i włączeniu dzwoneczka. A jeżeli ten filmik Wam się podobał i chcecie zobaczyć otwieranie kolejnego blind boxa, to dawajcie znać w komentarzach. No i też możecie obstawiać, jaki Pokemon kryje się w tym boksie. Czy będziemy mieć tutaj powtórkę, czy jednak będzie to Pikachu, którego tak chcę wydropić. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!